Dzień dobry, witam serdecznie. Ucieka, kurwa, teraz uciekaj, tak nagrany jest. Dzisiaj z Jackiem, którego na pewno znacie z wiosennych odcinków Zaporożem. Dzisiaj Jacek przyjechał do mnie i mamy zamiar spędzić pierwszą noc w chacie Wikinga, no, jeśli się nie rozwali. <laughs> Bo te drzwi są tak ciężkie, że ciągną tą ścianę i tu nawet widać taki już odchył pierwszy się zrobił, ale to nic, to jeszcze nie jest taka tragedia. W środku wstawimy zaraz piecyk, podłączymy i zobaczymy, czy da radę tutaj palić, czy da radę tutaj coś robić, tak żeby można było tu spokojnie spędzić noc.
No i zobaczymy, jak będzie dalej. Pójdziemy oczywiście, byliśmy teraz na takim małym mikro spacerze po bagnach i lesie. Ale jeszcze oczywiście dzisiaj na pewno wybierzemy się gdzieś na ambonę, jeszcze poobserwować zwierzynę. Oczywiście zaraz jakieś ognisko, coś do jedzenia, coś do picia. Później w środku już na piecyku też coś jeszcze się tam będzie pichcić, także coś tam dla was się zawsze znajdzie do oglądania, a dla nas bardzo fajnie na pewno spędzony czas. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie, jaka to będzie noc, czy będzie zimno, ale mgła jest duża, więc chyba idzie mróz na noc, także dzisiaj oczywiście test paru rzeczy. Dzisiaj Jacek będzie jeszcze w sumie za chwilę będzie testował swój hamak z tarpem. Także zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Ja oczywiście testuję nowy prezent od Dominiki, czyli mikrofon nowy. To wy będziecie słyszeć, jak on tam brzmi, czy lepiej, czy gorzej, czy jest w mono, czy stereo. I ja będę testował dzisiaj śpiwór, który kupił Jacek w Szwecji. Zaraz wam go wszystko pomału wam pokażę. No i zobaczymy, czy nie zamarznę dzisiejszej nocy. Także coś do późna.
Dobra, a teraz przejdźmy do samej chaty Wikinga. Jak widać, jest ustawiony piec. Górą puściłem rurę Spiro, żeby mniej więcej było widać, żeby mniej więcej ten dym wylatywał. Co nie? Drewno jest przygotowane do palenia. Tutaj, gdzie teraz stoję, to będzie posłanie Jacka. Jeszcze się nie rozłożył, ale ja już się rozłożyłem. Jak się rozłożyłem, no to chciałbym wam pokazać śpiwór, który kupił Jacek w Szwecji. Nie znam tej firmy, także raczej nie dużo o tym powiem. Do minus 5 stopni jakościowo. Oczywiście były tam wyższe półki, ale ustaliliśmy, że ma być to taki średniej ceny, więc i tak naprawdę ja w dotyku, ja jeszcze powiem wam szczerze, w życiu takiego dobrego śpiwora nie miałem. W samym dotyku już czuję, że on jest naprawdę ciepły, że on jest dobry. Tak mówię, komfort 190 cm długości. Także ja się mieszczę spokojnie, bo mam 1,75 m. I co? No i minus 5 stopni to jest taki standard. Oczywiście komfort to jest 0, a extreme to jest minus 22, także no jest konkret. Co z dzisiejszym pechem jakimś, to chyba przebiłem samopompę. Mata samopompująca schodzi, nie ma już powietrza, zeszło. Ale to nic, po prostu aby była izolacja, nie będzie miękko, ale będzie chociaż izolacja od podłoża, co nie? Ale za to śpiwór jest gruby, więc będzie mięciutko. Fajny, bo skompresowany w tym worku kompresyjnym oryginalnie nie zajmuje dużo miejsca. Fajnie wygląda, naprawdę. Całkowitą ocenę przekażę, gdy, no co, no gdy spędzę nockę w nim i rano powiem, czy będę strzelał zębami, czy nie. Ale wydaje mi się, że będzie rewelacja, naprawdę jest fajny. Ma jeszcze wbudowany w kaptur ściągacze, także można sobie to dopasować do twarzy, do głowy. Świetny, naprawdę świetny. A w samym, samym dotyku jest taki puchowy. Także naprawdę śpiwór jest, jak na razie jest, wygląda na naprawdę pierwszorzędny. A co będzie dalej, to zobaczymy rano. Ja oczywiście będę spał w bieliźnie termoaktywnej. Jest to bielizna bawełniana, gdzieś tam z demobilu kupiona niemieckiej Bundeswehry. Bardzo fajna, bo bardzo ciepła. Do chodzenia w dzień, w zimę tak nie bardzo, nie noszę kaleson w ogóle takich rzeczy, ale bo nie ma u nas takich dużych mrozów, ale w nocy można się ubrać i zawsze będzie dużo cieplej. Fajna. Dobra, tyle. I idziemy żryć coś.
Dobra, weźmie śpi. Dobra, będzie dobra.
No dobra, co nie? Nie, no ja słuchaj, ja w tym poprzedniejszym obozie swoim, tam w piecyk miałem zrobiony z beczki, takiej z wiadra blaszanego i rurę z piro puszczoną i ja w tym grzałem, tylko tam nie było takiego ciągu, co nie?
Dlatego jak tu będziesz miał mniejszy ciąg, to też to się nie będzie nagrzewać.
Tak, tylko skąd tu mieć w ciągach, to nawet się dół już wygiął i sobie powietrze dołem wlatuje.
To weźmiem, tu wiesz co weźmiem?
To też nie. No.
Pójdziemy na kanały, przyniesiemy gliny. To się topi.
No dobra, <laughs> mieliśmy taką dziwną sytuację. Blacha u dołu piecyka się uchyliła i cały czas dostaje powietrza, więc zrobił się duży ciąg. Powstała wysoka temperatura, także ta pionowa rura się nagrzała. Poleciałem rurą Spiro, ja wiem, że jest to rura wentylacyjna, a nie kominowa. Ale mówię, na dzisiejszą noc na jedną starczy. Niestety, jak widać, rura zaczęła się topić, a na zewnątrz zaczął się wydobywać w sumie ogień. Rura się zrobiła czerwona. No jest gorąca, ale no nie tak jak była wcześniej. Prawdopodobnie, a raczej w sumie chyba na pewno, nie będziemy <laughs> mieli dzisiaj ogrzewania, więc będzie tym bardziej realistyczny test tych śpiworów, bo sprawdzimy ich po prostu, sprawdzimy je.
Ludzie, daj alkohol.
<laughs> Dajcie alkoholu na rozgrzewkę.
O Boże.
Nie, ja ci powiem, Jacek, ty dobrze, że kupiłeś letni śpiwór.
Brawo ja.
<laughs> Brawo ty. Dobra, ja nie wiem co robić. Jak na razie. <laughs> Jak na razie się faktycznie chyba położę.
Połóż się i modlij.
I sobie poleżę i odpocznę, bo ja już nie mam pomysłów na ten dzień dzisiejszy.
Mam baterię, chcesz?
Nie. R12?
Dałem 20.
R20, no ładnie.
Wiedziałem, że będzie zimno.
Będzie zimno. Będzie tu dzisiaj wiało i to u nas strasznie. No niestety, no co, nic nie poradzę. Jest taka, nie inaczej. Trzeba się do tego przyzwyczaić.
Żegnamy widzów, bo zamarzamy.
Żegnamy. Jak na Titaniku. Jeszcze mamy tam resztki ogniska i możemy je w sumie chyba rozpalić. <laughs> Będziemy do rana siedzieć przy nim. Będzie bezpieczniej. <laughs> Nic, będzie fajnie. Przetestujemy najwyżej śpiwory, dokładnie. Idziemy na dwór, zrobić coś do jedzenia, coś zjeść, napić się i idziemy najwyżej w te śpiwory spać. No zobaczymy, jak to będzie do rana. Jak coś, to do rana.
Możesz mi się nie...
Ja muszę się pochwalić, że przerobiłem troszkę piec, przerobiłem troszkę komin, czyli dołożyłem tą drugą rurę, którą miałem z tym daszkiem, zabrałem tą rurę z piro i dopiero od tej góry zaczyna się taka prowizorka tej rury z piro. Oczywiście nawet gdy tutaj jakiś dym ulatujący się nie jest w stanie nam zaszkodzić, bo ta chata jest cała nieszczelna i tu wszędzie z każdej strony wieje. Także tu, o, mamy. Więc co, no. Zaczaić nie zaczadzimy, ale <laughs> możemy zmarznąć najwyżej. Zobaczymy, jak to <laughs> dalej, co zrobi ta rura Spiro, co się dalej z nią będzie działo. No i co będzie z tym piecykiem? No, może delikatnym paleniem, bo faktycznie na początku nawaliłem cały piec i rozpaliłem to wszystko, otworzyłem na maksa ten dół, więc była troszkę taka lipa, ale teraz delikatnie paląc, delikatnie podkładając, może się temperatura delikatnie w środku jakaś zwiększy, a nie będzie nam nic zagrażać. 21:37, pomału startujemy do spania, bo jest nieziemsko zimno. Ja muszę wam powiedzieć tylko tyle, że Jacek, co to się dymi? Czy do środka?
No zamknęłaś, ciągu nie ma.
No bez przesady, tu już kurwa ciąg jest z każdej strony.
Jacek trafił
Kulo w płot.
kulą w płot. O, się trafił idealnie. Zobaczcie, jaki ten... Posiedziałem w tym śpiworze 5 minut, jest tak ciepło, a nie mogłem się normalnie w tą bieliznę termoaktywną ubrać, bo jest taka zimnica. W sumie pokazuje jakiś 1 stopień na plusie, ale tak naprawdę nikt tego nie wie, jak to jest. O!
Ja wiem, zimno.
<laughs> Zimno, ja też wiem, że jest zimno, ale jestem tak zakamuflowany i tutaj w środku jest naprawdę mega ciepło. I ja tutaj zostaję. I się nie ruszam.
To krzywy raz.
Także... <laughs>
No teraz się nie ruszam, a rano będzie Boże ratuj.
No, także na dziurawej macie, która się przedziurawiła, z niepalącym się piecykiem, będzie hardcore, hardcore nocka. I co? I widzimy się rano, zobaczymy <laughs> jak to będzie rano. No test musi być jakiś. <laughs> Jak coś, to na razie.
Nie, to nie ma.
Dzień dobry. <laughs> Jak można nazwać to dobry dzień, bo noc nie była taka dobra. Jest 7 rano, nawet już po 7. Nie śpimy w sumie od 5 coś. No nie paliliśmy całą noc w piecyku. W ogóle nie paliliśmy. Teraz rozpaliłem, żeby napić się kawy. Ale nie paliliśmy całą noc w tym piecyku i powiem wam, że Jacek zmarzł. <laughs> Jacek zmarzł w tym swoim letnim śpiworze. Ale ja powiem szczerze, że ja nie zmarzłem. Ja nie zmarzłem, najgorzej było wyjść ze śpiwora, ubierałem się w śpiworze. W środku było naprawdę komfortowo, a nawet powiem, że było bardzo ciepło.
Myślę, że jest tak około 0 stopni, więc nawet w jakimś takim większym mrozie, no większym, bez przesady większym, ale w takim naprawdę do minus 5, maksymalnie minus 10 można w tym śpiworze sobie spać. Ale to nie oznacza, że i tak pomimo tego, że mam ciepły śpiwór, że nie zrobię tutaj tej chaty i że nie będę tutaj spał przy piecyku. Na pewno tak będzie. Muszę poprawić te drzwi, zrobić inaczej, bo był problem z wyjściem w nocy. <laughs>
Oje, był.
Wzmocnić tą ścianę szczytową, bo się coś rozklapuje. Rozebrać tą ścianę tutaj i co? I od nowa ją zrobić i zrobić ją szczelniejszą. Dokupić oryginalne rury do piecyka, a nawet wpadliśmy na pomysł, żeby taki piecyk tutaj wymurować, mały. Myślę, że kilka cegieł szamotowych, jakaś glina i jakaś rura do komina i zrobić na stałe taki ala kominek, tym bardziej cegła szamotowa, gdy się nagrzeje dłużej, będzie trzymać ciepło, więc będzie lepiej. No i tyle. Ktoś tam pisał już pod informacją o nocce, że no ile... A, chyba Agnieszka. Nie, a ile stopni mieliśmy w nocy? <laughs> Nie.
Komfortowo na minusie.
<laughs> Komfortowo na minusie, tak jest. <laughs> Ciężko stwierdzić, ale nie było przyjemnie. Na szczęście śpiwór zdał rezultat. Świetny śpiwór, polecam go. Jeżeli gdzieś go możecie w Polsce dostać, to <laughs> polecam jak najbardziej.
Ale mojego nie.
<laughs> Jacka nie polecam, bo Jacek zmarł. Strasznie jeszcze tam się telepie pod tym śpiworem. No gdyby to nie ta rura, to faktycznie ostro by się paliło w środku i zawsze coś tam, zawsze byłoby cieplej. Niestety nie było nam to dane dzisiaj. Ale to nic. Następnym razem sądzę, że już jak wszystko ukończę, to będzie można spokojnie spać i to nawet w tym letnim śpiworze, bo to <laughs> będzie cieplej. Jak wszystko będzie uszczelnione, a tak normalnie wieje po plecach każdą szczeliną, każdą dziurą, tu wlatuje, tam wylatuje. Także to nie jest nic przyjemnego. Chyba że może zostawić te drewno, a po prostu czymś to od środka zabezpieczyć. Nie wiem, też jakąś plandeką, jakąś folią, ale to nie, bo to się termos zrobi. Coś wymyślę, na pewno. No dobra, jeszcze przed nami poranek. Może jakieś ognicho na dworze? Może jakiś jeszcze, nie wiem, zobaczymy. Może jakiś spacer gdzieś, ale może jakaś para.
Jakaś para.
Para to leci cały czas. <laughs> No i będziemy startować pomału, no, z rozruchem. No, rozruch mamy od piątej, co nie, ale ciężko było się podnieść. Ja to miałem problem się z ubraniem, ale przełamałem się. To widzę spod śpiwora to tylko para wylatuje, co nie?
Ja nie mam motywacji.
<laughs> Nie masz motywacji? Zmotywuj się.
Ja się zmotywowałem o 4:00 nad ranem, dziękuję.
Ja. <laughs> Bo ci się lać zachciało. Jacek, nie bądź taki, wyjdź. Mówisz, Jacek.
Poniedziałek.
Poniedziałek. Nic, może się przekona, może dzisiaj wstanie, zobaczymy, coś może będzie jeszcze. No dobra, pomału się zwijamy, pakujemy, ale jeszcze przed nami śniadanie. Także jeszcze chwilka, posiedzimy. Tak wygląda spakowany śpiwór. Automatycznie ten pokrowiec na śpiwór jest workiem kompresyjnym. I no i co? No i jak widać nie zajmuje dużo miejsca. Jego waga, bo nie wspomniałem, to jest 1700 gram, czyli kilogram 700. Jak wspominałem, naprawdę bardzo ciepły. Minus 5 stopni, a było około zera. Teraz Jacek spojrzał na auto i stwierdził, że na samochodzie, na masce pojawił się lód, szron. Także chyba nawet było mniej niż zero. Tak wygląda śpiwór. Naprawdę jestem mega zadowolony. I co, no i mogę tylko podziękować Jackowi za tak piękny prezent na gwiazdkę. <laughs> Gwiazdkę, kurwa. Gwiazdkę to będziemy jak do domu wrócimy. Jak się przytulę do grzejnika, to się przez tydzień nie puszczę. No ale no nic. Trzeba było taką noc jedną przetrwać, żeby wiedzieć, co tu poprawić, co tu naprawić i następnym razem, żeby przyjść tutaj i spędzić tą noc normalnie, nie martwiąc się, że się właśnie zmarznie czy coś. Poprawić ściany, szczeliny drzwi. No i powinno być fajnie, zrobić jakiś piecyk. Tyle nas roboty czeka, także będzie mnóstwo odcinków jeszcze z budowy chaty Wikinga, bo mnóstwo rzeczy trzeba zrobić, także tyle.
Chata wysprzątana, plecaki popakowane, także zwijamy się. Tyle na dzisiaj. Było ekstremalnie, ale było fajnie. <laughs> I co, oczywiście ja dziękuję Jackowi za to, że był ze mną, że jakoś tam przemęczyliśmy się tą nockę. Mam nadzieję, że go to nie zraziło i że następnym razem znowu przyjedzie. Gdzie jak już troszkę ulepszę tą chatę i poprawię co nieco. Oczywiście dziękuję bardzo za towarzystwo i mam nadzieję, że też on ze mną wybierze się w Bieszczady. Prócz tego dwójka z widzów, czyli dwójka z was też będzie mogła z nami się zabrać. Oczywiście będzie to w formie konkursu, chętnie będą się zgłaszać, ale dopiero jak skończy się ta śmieszna pandemia i tak dalej, i tak dalej. Jak na razie to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku.
W Bieszczadach.
W Bieszczadach. <laughs> Trzymajcie się, na razie. Cześć.